No i właśnie, siedzimy na tarasie. Nasza, nasza poranna kaweczka. Tak to się odbywa. Dzisiaj mamy z takiej, z takiego urządzonka. Für mich bitte. Nalewa oczywiście.
Irgendwie ist das nicht richtig.
Ja musst du dann vielleicht besser umdrehen. Das, a, siehst du.
Da muss das Ding sein.
A, siehst du, das wusste ich nicht. Widzicie? Musimy poznać ten...
Dann kann man noch reingießen.
A, jest good. To jest zawsze nam jakaś blokada. O, jest kawka, kawka, kawka. Ale kochani, co my tutaj mamy? Sportifanten. Pamiętacie? I zaraz do kaweczki. Co my dzisiaj mamy do kawki? Ja sobie, ja sobie już to otworzyłam. To mamy do kawki. Takie rzeczy. Dobra, Volker, willst du das öffnen? Eine, mal gucken. Zobaczcie, tutaj przed chwilą otworzyłam tą planszówkę. To jest, będzie gra planszowa na weekend. Jak najbardziej nam się przyda, ale do tego musimy zbierać.
Das ist der.
Kannst du noch drei öffnen. O, der haben wir noch nicht. Ten, tego nie mieliśmy. To jest y, fecht, Fechtifant. Czyli ten, jak to się po polsku mówi, Fechtifant, to jest ten, co się, co... Hmm?
Fechten.
Fechten, ja, aber auf Polnisch?
Weiß ich doch nicht.
Ich weiß auch nicht. Zaraz zobaczymy. Was hast du noch?
Otti Flip, Skateboard.
No, tego też nie mamy. Czyli mamy tam trójkę, tylko nie wiem, gdzie je położyłam. Muszę znaleźć. Czyli tego, kto zna tą y, dziedzinę sportu, Fechtifant. Tu mamy, moment, moment, moment. Tutaj mamy kogoś, kto jeździ na Otiflip, na deskorolce. A tutaj mamy, co to jest? Was ist das, Volker?
Zum Ballspielen.
Trzy nowe.
Volleyfahrt.
Wolej. A, piłka siatkowa czy koszykowa? Jakoś tak. I zobaczcie, tutaj mamy tą grę planszową. Jeszcze nie wiemy, o co dokładnie w niej chodzi, ale fajna sprawa. I to, jak jesteście stałymi klientami Edeki, to dostajecie coś takiego.
Za odpowiednie punkty. Zaraz zobaczymy, co my mamy. Mamy o Dribble Fund, pamiętacie, tego mamy, dwadzieścia cztery, tego mamy. To mamy. Otilate, tego mamy i kogo? I tutaj mamy tego chyba, tutaj. Surfen. Tego mamy. I to chyba wszystko. I dzisiaj mamy trzy nowe, ten i to. I jeszcze mamy dużo Ottifanten w koszyczku. Mam nadzieję, że starczy mi wszystkich, że nie będzie powtórek i wszystkie będę miała. Dobra, a teraz pijemy kawkę. Kaweczkę. Schmeckt dir das? Zum Kaffee? <laughs> Das ist für Sportler. Polka jest niezadowolony z tego. Wiecie, to jest, są takie słodycze dla sportowców. Dużo białka zdrowego. Okej, kochani, to do zobaczenia.